Ludzie nie rozumieją, jak mniej więcej działa system tego uczulenia na, na apitoksynę, że ludzie umierają. Często myślimy, że umierają, bo im tutaj tak spuchła szyja i nie mogą oddychać. To jest coś innego. Tak naprawdę to jest między innymi wiotkość mięśni odpowiedzialnych za oddech. Ale my mamy system odpornościowy, system alarmowy, system, który walczy z tą apitoksyną. Problem, i każdy z nas go ma. Problem jest, kiedy jest jakaś patologia tego systemu. Właśnie między innymi, jeżeli cię ukąsi pszczoła, twój organizm zaczyna podnosić ilość kortyzolu, podnosi się od razu adrenalina i apitoksyna zostaje zneutralizowana. Problem jest wtedy, kiedy jest upośledzony system odpornościowy, akurat na tę akurat e, sytuację, kortyzol się nie podnosi, adrenalina nie jest produkowana. Po prostu zaczyna się reakcja taka, a nie inna i wysiadają między innymi mięśnie odpowiedzialne za oddech. Dlatego każdy pszczelarz, przynajmniej powinien, ma na swojej, w swojej pasiece fiolkę z adrenaliną. I jeżeli ktoś nawet ma uczulenie, ale zostanie mu podana ta adrenalina i oczywiście wezwana pomoc jak najszybciej, jest ogromna szansa, że on przeżyje to spotkanie z apitoksyną.
Mhm.